Pierwszy miesiąc wakacji za nami, lecz w sierpniu Kozienicki Dom Kultury przygotował równie dużo atrakcji dla dzieci i młodzieży. W pierwszym tygodniu sierpnia na zajęciach plastycznych powstawały kolejne piękne rękodzieła, tym razem z wykorzystaniem filcu i modeliny. Jak się okazało, są to materiały, z którymi doskonale radzą sobie nawet początkujące osoby, a efekty są naprawdę zachwycające. Co dzisiaj robisz?
Filcowego kwiatka.
Jak się wykonuje takiego kwiatka?
Myślę, że łatwo jest to bardzo czasochłonne, ale przyjemne.
A co trzeba zrobić dokładnie?
Na początku trzeba urwać dużą ilość filcu, później ten filc się zmniejsza i trzeba to wszystko połączyć. Można to robić różne wzory, można dodawać i kombinować.
Filc może być również bazą do stworzenia jedynych w swoim rodzaju broszek. Przyozdobione piórkami, koralami i wstążkami stają się wdzięcznymi elementami biżuterii. Modelina z kolei posłużyła do stworzenia ogrodu zoologicznego, pełnego kolorowych i różnorodnych zwierząt. Co dzisiaj robisz?
Y, Robimy modelinowe zoo i teraz przed chwilą zrobiliśmy krokodyla, teraz robimy żyrafę.
Mhm. A to jest trudny materiał do, do modelowania?
Ym, moim zdaniem nie.
Te wszystkie małe dzieła sztuki powstały pod okiem instruktorów K D K Agnieszki Żarłak i Agnieszki Bieńkowskiej. Z kolei na innych zajęciach Agnieszka Żarłak zapoznała dzieci i młodzież z kaligrafią, czyli sztuką starannego i estetycznego pisania. Wszyscy uczestnicy zajęć byli zgodni co do tego, że ta umiejętność na pewno przyda im się w codziennym życiu. Jak uważasz, czy ćwiczenie swojego charakteru pisma jest ważne?
Jest bardzo ważne, bo na przykład jeżeli chce się dostać do jakiejś ważnej pracy, to y, wypadałoby ładnie się podpisać na przykład.
Jak myślisz, czy warto ćwiczyć swój charakter pisma?
Tak.
A dlaczego?
No po prostu tak ładniej się podpisać takim charakterem niż zwykłym.
Ćwiczenia usprawniające piękne pisanie odręczne wykonywane były przy pomocy tradycyjnych narzędzi, takich jak ołówek kreślarski, stalówka czy gęsie pióro. W czasie wakacyjnych zajęć w K D K nie może oczywiście zabraknąć ruchu. Zadbał o to Szymon Gniadowski, dyplomowany instruktor tańca i wielokrotny mistrz Polski formacji w tańcach latynoamerykańskich. Prowadził on zajęcia z jive'a, czyli skocznego i dynamicznego tańca towarzyskiego.
Zajęcia podzielone były na dwie grupy wiekowe: dla dzieci ze szkół podstawowych oraz młodzieży z gimnazjów i szkół średnich. Z kolei przez cały tydzień Radosław Mazur, aktor i pedagog współpracujący z K D K, prowadził zajęcia z telefonem w ręku.
Tak naprawdę chodzi o to, żeby pokazać uczestnikom, którzy się pojawili na tych warsztatach, iż oni sami za pomocą tego, co mają na co dzień w kieszeniach, mogą próbować podjąć się misji zostania filmowcem i chcę, chcę im pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Może nie w sposób profesjonalny, ale taki półamatorski, żeby trochę więcej mieli doświadczenia i mogli sobie radzić z tym sprzętem, który mają w przyszłości.
Zdjęcia do filmu powstawały w wielu miejscach Kozienic, a ich tematyka jest bardzo zróżnicowana. Jest to między innymi film fabularny, spot reklamowy czy teledysk. Powstałe na warsztatach filmy będzie można obejrzeć we wrześniu w Centrum Kulturalno-Artystycznym. Wszystkie osoby, które w tym tygodniu brały udział w zajęciach wakacyjnych organizowanych przez Kozienicki Dom Kultury, z pewnością wyniosły z nich wiele ciekawych doświadczeń, będących miłym urozmaiceniem czasu wolnego od szkoły.